Witam serdecznie. Ogrywamy Kasparowa. Tym razem robi to Aleksander Bielawski. Jego nazwisko piszemy tak jak tu. Bardzo wielokrotnie przekręcane. Polak z Lwowa, obecnie reprezentant chyba Słowenii. Tak mi się wydaje od jakiegoś dłuższego czasu. Pretendent jeszcze z Karpowem w osiemdziesiątym pierwszym czy drugim roku, a potem grał z nim mecz, nie, w osiemdziesiątym trzecim, osiemdziesiątym, moment, moment, siedem, osiemdziesiąt jeden. No tak, grał z nim mecz w osiemdziesiątym trzecim chyba. Jed-, jedną partię wygrał, wyrównał na jeden jeden w rezultatywnych, potem Kasparow wygrał cztery do jednego. Grali do czterech zwycięstw. Więc to musiał być półfinałowy mecz. Ćwierćfinałowy. Gra, razem w Moskwie zajęli pierwsze, drugie miejsce w turnieju. Bielawski białymi, Harry czarnymi. To Aleksander Bielawski to na tym zdjęciu. E sześć. E D pięć, nowoczesny Ben Oni. Nowoczesny Ben Oni, Ben, syn Oni mojej boleści, nazwę wymyślił Ksawery Tartakower, wybitny polski szachista. Wybitny teoretyk szachów. Normalnie gramy. Tak się gra bardzo często i tutaj nawet trudno coś komentować. I goniec G cztery. Białopolowy goniec jest cenny, on się przydaje tutaj, wzmacnia B pięć. Ale proszę, gońcem na F cztery, wieża E osiem, skoczek D dwa, piruet Arona Nimzowitscha. I skoczek H pięć na gońca. No taki naiwny pogoniec E trzy, przykryte pole. Skoczek stoi źle. A cztery. Likwidujemy kontrę związanym z ruchem B pięć i A pięć. Jeden pion trzyma dwa. Tego trzyma masą, a tego trzyma siłą. Tu Kasparow zrobił naskok małego Kazia. Przypominam, ma już szesnaście lat, to jest finał Mistrzostw Związku Sowieckiego. Już samo zakwalifikowanie się było jego wielkim sukcesem. Skoczek tutaj idzie, gdzie atakuje ważne pola.
Nie, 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 tego gońca nie oddamy. A tego możemy oddać. Trzeba go zbić. I to nie są widełki, bo skoczek odchodzi. Aczkolwiek po skoczek H trzy hetman się nie mieści, dlatego skocz-, hetman odchodzi na H pięć. Nie można zbić skoczka, bo wisi hetman. Ale co, Aleksander Bielawski od jednym ruchem zlikwidował agresywne możliwości młodego przeciwnika i zagrał. Czas start. Kombinujemy jak Aleksander Bielawski. No i cóż, no poszedł tam typowe F pięć. I to jest ta kasparowska pseudoagresywność. Proszę, skoczek na B sześć, skoczek na C cztery, pionem E cztery się w ogóle nie zajmuje, bo tutaj zbije i zbije do tyłu. No i zbił Kasparow, a pozycję se osłabił. I co teraz? No teraz można różnie. Można bić na E cztery. Można bić gońcem na C pięć. A można zagrać skoczkiem na C cztery. Jak wieża zbije, bo zbiła, to mówimy na niego fe, fe wieża i kombinujemy. Kombinujemy. Jak Bielawski, Bielawski fantastycznie grał szachy. Bielawski, Michalczyszyn i, i ten trzeci.
Byli wychowankami, wychowankami trenera Wiktora Karta. Bielawski, Michalczyszyn i Romaniszyn. Same Polaki. Romaniszyn świetnie też mówi po polsku. E pięć. Zamknął gońca, tu wisi cały czas. Goniec F osiem chce łapać czarne pole, obronił. Wieżą na otwartą linię. Poprawił. Poprawił i wytrącił. Z równowagi. Jak w tej piosence. Wytrąciłaś mnie z równowagi. Powinien pójść wieżą na D osiem, poszedł wieżą na C siedem. I teraz to już łatwizna. Kombinujemy jak Aleksander Bielawski. Ja łyk wody. O tu. Kontroluje pole przemiany. Koniś G siedem. Goniec D osiem na wieżyczkę. Gdzie wieżyczka biedna ma pójść? Jak tu, to tu. Wziął. Wziął mu wieżyczkę i poszedł wieżyczką na D jeden. I podziękował Kasparow. Nie chciał grać. Niby ma piona, za, ale pion B siedem pada. Pion B siedem pada. Pion A sześć pada. Pion A pięć dochodzi. Także zmucił tego młodzianka szesnastoletniego. W ogóle mu nie dał szans. Benoni grywał total. Takie pseudoaktywne. Tu, tu ten skoczek idzie piruet Nimcowicza, on idzie na C cztery, tak się ładnie nazywa. Kto wymyślił nazwę piruet Nimcowicza? Ksawery Tartakower oczywiście. Zafiksował mu skrzydełko, jak widzieliście na końcu to miało znaczenie. Na sam... I wcześniej też skoczek doskonale stoi na C cztery, pion A pięć go tam trzyma. Kasparow wymienia, a drugi koń idzie na C cztery. O, najlepsze pole, taki bloker jak Nimcowicz uczył Aron.
I tu już Kasparow nie zipnął. Kasparow dużo lepiej grał, kiedy miał przygotowane pierwsze kilkadziesiąt ruchów. I się posypał. Po wieża D jeden podziękował. No, ja podziękuję, no cóż.